Siema, witam was w długo oczekiwanym odcinku, drugim odcinku Kanciastego Życia w Minecraft. Jak widzicie, zbudowałem domek, jak widzicie, znalazłem wreszcie te góry! Woohoo! Achieve get! A, i pamiętacie ten bug u JJ'a? O, właśnie go widzieliście. Naciskam to. Dzieje się normalnie. Dobrze. Siup. Bam! Bam! Mega żal! Co nie? Zbierałem sobie trochę węgla, zrobimy sobie trochę pochodni. Gram na teksturce, jak widzicie. Tak. Zdecydowałem się na tekstur paka. Ten tekstur pak to... Trzymajcie, trzymajcie się, trzymajcie się. Fight Full HD! Juhu! Yeah, this is good. 39, nie wiem, myślicie, że wystarczy? Nie, do 63 chcę dobić. Myślicie, że tyle? 16? A dobra. Weźmiemy... Kurde. Boże. Chcę mieć równo. No dobra. O, 4 sztuki. Nie, <laughs> jeden nierówny. Kurczę, brakuje nam tego jednego. Czyli robimy sobie pikaksa. Oczywiście. Ironowego. Bardziej sobie przetopić jeszcze jeden węgiel. Nie, po co? Jeszcze koblowego na wszelki wypadek. Siup, siup. O, mamy teraz i możemy ruszać na pierwsze cave'y. Dziwne trochę. Już noc. Mega szybko teraz noc jest. Dzisiaj mamy łóżeczko. A nie przedstawiłem wam wnętrza. To jest wnętrze, prawda, że piękne. Tutaj mamy wyjście na balkonik, który kiedyś będzie. Nie martwcie się, będzie, będzie. Nie martwcie się. Ale trzeba zaczekać. Nie bójmy się. To tylko czas. Tak? O, jeszcze małe przebudowy razem z wami. Cieszy mi. Nie, nie starczy mi. Co ja mówię? No, bo chciałem tutaj, żeby to tak ładnie wyglądało, że tutaj takie, tutaj drzwiczki, tutaj tabliczka, wejście na balkon, tutaj wszędzie złuda i tak se wchodzimy na, pięknie jest na balkoniku, zapory są. Zanim jeszcze pójdziemy spać, bardzo ważną sprawę, albowiem muszę wykopać węgiel.
Tak. Najważniejsza sprawa na świecie. I nigdy nie kopcie nad sobą, jestem głupi, że tak robię, ponieważ ja mam spawna tam. A poza tym dużo itemów nie mam. I siódmy poziom. A, mam armora skórzanego. Yeah! Czekajcie. Nice! Nice, po prostu nice, ale muszę to ubrać. O, tak też będzie nice. Jak w piżamce. Dobra, idziemy już spać. Kolejny raz nie patrzyłem na czas odcinka. Tak, jestem ciotą. Właściwie to nawet muszę popatrzeć. Nie no. Nie no, muszę popatrzeć. Czekajcie chwilę. Słuchajcie, jak szukałem cave'ów, to znalazłem takiego buga. Patrzcie. Ale żal. A, sorry, gram na feście. No to... O, chyba cave'a już znalazłem, więc nie będę musiał już przerywać. O, mamy tutaj cave'a jakiegoś. Dobra, no to idziemy do tego cave'a w ogóle. O nie, no, cliff. Straszna muzyczka. Zwykle to nie wróży dobrze, ale znaleźliśmy żelazo, więc się cieszę. Więc wykopiemy sobie to, gdzie ono było. O, tu. No, tu też. Wow, ile tego jest. Że mam żelazny kilof, ale nie chcę go marnować. Skoro mam kamienne. Węgla nie potrzebujemy za dużo akurat na dzień dzisiejszy, ponieważ nie jesteśmy biedni. Będziemy szli w jedną stronę, ponieważ ja nie chcę się zgubić. O, żelazo. Wrócimy chyba bogaci z tych łowów. Chciałbym tam zejść, ale tu nic w zasadzie nie ma.
Sobie pójdziemy tu. Iść na dół nie. Wiecie, żebym nie poszedł. Dlaczego węgla nie zbieram? Bo nie chcę... Kurczę, coś słabe te cave'y tutaj. Dobra. Nie, nie chcę iść na górę. Się boję, że się potem zgubię i w ogóle serii potem nie będę chciał nagrywać. Bo jest jak jestem, że jak się zgubię, to usuwam świat. Poważka, serio. To chyba niedługa była podróż. No niestety przykro mi. Bardzo mi przykro nawet. Chyba, że sobie tu nie... O fuck, jakbym teraz puścił shifta, to bym się po prostu... No dobra, pójdziemy sobie tu. Się po prostu... Nie wiem, co bym sobie zrobił. No może jednak warto było iść. Kurde. Dobra. Water. Jeszcze czekaj, water, bo prowadzimy... Oj, super. Nie mamy... Wow. Parę minut w cave'ach i już mamy tyle żelaza. Powiem tyle. W, O, W. Wow. Nie wiem, czy my za chwilę sobie... No sorry, że takie słabe cave'y mam koło domu, ale niestety. Takie życie. Takie życie jest i nic tego nie zmieni dziś. Na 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 na. Dobra, to byłby koniec naszego pobytu w cave'ach. Tak, wiem, jestem głupi. Że w ogóle tu przychodziłem. Kurde, ej, gdzie było wyjść? O, krówka, dzięki, że mi pomaga, że ty jesteś milutka. No, no, no. Króweczka. Tu nie pójdę, bo tu jest klif. Chyba, że jeszcze tu. Nie, to też jest klif. Tu dupa. Da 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 dam, da dam. Dirt. Yeah, the dirt.
Nie widać mój domek. Kurczę, nie widać mojego domku. Nie widać mojego domku, o żal. Kurde, no już po prostu jest. Nie powiem, że lewy, bo jest fajny, superowski, że zrobił taką grę, ale patrzcie. Normalnie. To po co coś takiego? Żeby chociaż wyglądało jak na bagnach, ciemno. I nie przeźroczyście tak jak tu. To jest bardzo przeźroczyście. Ile tu grzybków mam humoru zero. Hmm? Ej, słyszeliście nowy dźwięk jajek? Jak się ten... Au! Po co ja skakam na kaktus? Jak się ten... Jak teraz, jak... To nazwać? Dobra, jak kurczaki sadzą jajka, to jest nowy dźwięk. Takie coś jak pierdnięcie. Nie wiem, jak to nazwać. Kurde, jakbym miał single play. O, w zasadzie to niedługo tak będzie, ponieważ będziemy grać Minecraft na modach. Tak, schodki prowizorka. Kurde, ale to jest wysoko. Mogłem sobie niżej to wybrać. Kurde. Podobało mi się to miejsce jak cholera, ale teraz mam wiele zastrzeżeń. Wysoko jest. I no muszę sobie zrobić jakieś prowizoryczne schodki. Kiedy indziej. O, a nawet nie narzekam zbyt. Ponieważ mamy tutaj fajną fontannę. To znaczy wodospad. Przepraszam cię, wodospadzie, że cię nazwałem fontanną. O, wągla mamy tam. Nie widziałem przedtem. Tak, czyli tak uderzyliśmy na cave'y. Tak zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Comment, subscribe, magic button on my channel on YouTube. Teraz, no w zasadzie jeszcze nie kończymy. Pójdziemy. Wow, ile tego tu jest! Dobrze, czyli jeszcze raz. Komentarz, subscribe, yellow magic button on my channel on YouTube. Żegnam was. Siema.